Najbliższa rodzino, szanowni zebrani, spotykamy się na smutnej uroczystości, bo rozstania są zawsze trudne do zaakceptowania, a szczególnie bolesne są wówczas, kiedy wiemy, że są ostateczne. Przyszliśmy tutaj, bo chcemy wyrazić naszą wdzięczność, bo Edmund Cerkowski był dla nas kimś ważnym. Pozostawia po sobie nie tylko wspomnienia, ale również ważne dzisiaj wartości. Druh Edmund Cerkowski był strażakiem, czyli był społecznikiem. To coś zupełnie wyjątkowego i niezwykłego, bo był tym społecznikiem przez ponad 70 lat. Nie żył wyłącznie dla siebie, dzielił się swoim życiem z innymi. Od 15 maja 1949 roku był strażakiem. Najpierw w Ratajach, potem w Ochotniczej Straży Pożarnej w Łobżenicy. Był ceniony, szanowany. Kiedy dowiedziałem się o jego śmierci, znałem go oczywiście osobiście, ale z nim nigdy nie współpracowałem. Rozmawiałem z wieloma ludźmi, w tym również z byłymi burmistrzami. Każdy wyrażał się o nim niezwykle pozytywnie. Druh Edmund poprzez swoje życie realizował hasło Bogu na chwałę, ludziom na ratunek. Był to szczególny wyraz miłości bliźniego, ponieważ nie stawiał siebie w centrum, natomiast swoje umiejętności, swój czas przekazywał jako dar dla innych. To było coś, to był pewien wyraz również miłosierdzia, ponieważ narażając swoje życie, chronił życie innych i dobytek innych. Pełnił różne funkcje komendanta zarządu miejsko-gminnego, również prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej. Za to wszystko był wynagradzany najwyższymi odznaczeniami z zakresu pożarnictwa, kończąc na Krzyżu Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. Takich odznaczeń nie dostaje się za nic. To była jego ogromna praca i ogromne serce, które w nią wkładał. Jako przedstawiciel władz samorządowych w imieniu całej naszej lokalnej społeczności dziękuję mu dzisiaj za jego życie, które na pewno przeżył najlepiej, jak umiał. Ufamy, że odszedł do lepszego świata i że Pan Bóg zapewni mu tam życie wieczne. Spoczywaj w pokoju.